Na pograniczu snu i jawy, tam gdzie polska prowincja stapia się z mgłą wiecznego zapomnienia, wydarzyło się coś, co nigdy nie powinno mieć miejsca. To nie była historia o duchach ani o opętaniu. To była historia o czymś znacznie gorszym, a mianowicie o powrocie tego, co nigdy nie miało prawa wrócić. Wieś Jaworzyny tonęła w szarudze listopadowego poranka, gdy Helena przybyła do opuszczonego dworku, który odziedziczyła po zmarłej ciotce. Zarośnięta chwastami i zaroślami droga prowadziła przez podmokłe łąki, a pod kołami jej starego samochodu chrupotały brudne kałuże, odbijając ponure niebo. Gęsta jak mleko mgła nie zdawała się być zjawiskiem naturalnym. Była lepka, wręcz dusząca, jakby stanowiła żywy byt, który próbował wniknąć do płuc. Zatapiała świat, zostawiając jedynie niewyraźne kontury drzew i rozpadających się płotów. Sam dwór stał samotnie na wzgórzu niczym wypalona skorupa dawnej epoki, z zapadniętym dachem, poczerniałymi od wilgoci cegłami i skrzypiącą furtką. A jednak, mimo zewnętrznego rozkładu, w powietrzu unosił się zapach świeżo palonego drewna, który w tej scenerii brzmiał jak fałszywa nuta, niczym ostrzeżenie. Dwór miał być przecież opuszczony od lat. Gdy przekroczyła próg, zamarła. Wnętrze nie było tak zrujnowane, jak się spodziewała. Coś, a może ktoś, wyraźnie dbał o ten dom. Stare meble były czyste, kominek tlił się delikatnym światłem żarzących się węgli, a w powietrzu unosił się dziwny zapach kadzidła zmieszany z czymś gnijącym, obcym, przenikliwym. Znalazła dziennik ciotki w jednej z szuflad sekretarzyka. Początkowo zapiski wydawały się zwyczajne, narzekania na pogodę, na samotność i ból stawów, jednakże z każdą kolejną stroną pismo stawało się bardziej chaotyczne. Słowa traciły sens, a znaczenia rozpuszczały się w nonsensie. Ciotka pisała o dziecku z piwnicy, o czarnych oczach, które patrzą przez skórę, o głosie, który śpiewa w nocy, gdy ziemia oddycha krwią. Helena nie chciała wierzyć w te brednie, przypisując je starczemu majączeniu, ale potem zaczęła słyszeć dźwięki, skrobanie, kroki, cichy, przeciągły płacz dochodzący z podłogi. Piwnica, której nie było w planie domu, ukryta była za starym zegarem. Dopiero trzeciego dnia, gdy zsunęła się z ramy i przesunęła ciężką obudowę, odsłoniła właz w podłodze prowadzący w dół. Schody były strome, mokre i śliskie od pleśni, a zapach stechlizny atakował nozdrza jak trupi oddech. Na dole znajdowała się piwnica, ale wbrew logice nie była to zwykła przestrzeń gospodarcza. Był tam pokój dziecięcy, z łóżkiem, zabawkami oraz zmechaconą pościelą w misie. Ściany pokrywały setki rysunków, wszystkie wykonane dziecięcą ręką i przedstawiające to samo, dziecko bez twarzy, z pustymi oczodołami, stojące na granicy lasu. W jednym z rysunków znajdowała się sama Helena, trzymająca dziecko za rękę.
Tej nocy po raz pierwszy usłyszała śpiew, który nie przypominał żadnej znanej melodii.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Brzmiał jak rozdzieranie pergaminu, jak zawodzenie powstające z głębi ziemi, a jednocześnie był pełen nienazwanego smutku. Helena nie zmrużyła oka. Nad ranem na ścianie sypialni znalazła napis, wyryty czymś ostrym: wróciłem. Od tego momentu wszystko zaczęło się zmieniać. Przedmioty znikały z miejsc, w których je zostawiła, drzwi same się otwierały, a w szybach przemykały cienie, które znikały, gdy próbowała się im przyjrzeć. Ale najgorsze były sny. Śniła o lesie, którego nie znała, a który wydawał się jej dziwnie znajomy, o polanie, na której rosło martwe drzewo z konarami przypominającymi szpony, a pod nim leżało to dziecko, łyse, z pustymi oczodołami i czarnym otworem w miejscu ust, z którego płynął śpiew, wieczny i przerażający. Rankiem na jej ramieniu pojawiły się siniaki, jakby ktoś lub coś trzymało ją za rękę. Postanowiła uciec. Spakowała torbę, jednak samochód odmówił posłuszeństwa, droga prowadząca do wsi została zalana, a dokumenty, telefon i klucze po prostu zniknęły. Dom nie chciał jej wypuścić. W desperacji zeszła ponownie do piwnicy. Pokój już nie istniał. Była tam jedynie czarna, pulsująca dziura w ziemi, z której dobiegał znajomy głos: Mamo. Helena upadła na kolana, próbując krzyczeć, lecz jej głos ginął w ciężkim, gęstym powietrzu. Z otchłani zaczęła wynurzać się postać, dziecko, ale zdeformowane, pokraczne, z nienaturalnie długimi kończynami, szyją jak u żyrafy i oczami czarnymi jak smoła. Jego twarz pozostawała nieruchoma, lecz głos brzmiał w całym pomieszczeniu. Zawsze byłem tutaj. Ty o mnie zapomniałaś. Ale ja pamiętam. Zaczęła się przemiana, nie wiadomo, czy rzeczywista, czy tylko psychiczna. Helena przestała odczuwać strach, a zamiast niego ogarnęło ją coś na kształt ulgi. Znalazłem cię. Mamo. Zawsze byliśmy razem. Rzeczywistość pękła niczym stary lakier. Dwór w Jaworzynach zniknął z map, a droga do niego zarosła w tydzień po tym, jak Helena nie pojawiła się w pracy. Nigdy jej nie odnaleziono. Ale czasem, w zimne listopadowe noce, mieszkańcy okolicznych wiosek słyszą płacz dziecka dochodzący z lasu. I śpiew. Wieczny śpiew.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!